Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku serii Gra w Gry i dzisiaj zagramy w Minecrafta na Tasterowicach. I dzisiaj przede wszystkim chciałem wam pokazać, że zmieniłem skina. Proszę bardzo, od dzisiaj wyglądam dziwnie. <clears throat> Tak poważnie to ten skin zmienił się automatycznie, nie wiem, jakim cudem się to wydarzyło, ale mam skina. <laughs> To jest ważne. Ważne jest to, że mi ten skin pasuje i tyle. Dzisiaj ogólnie będziemy się przygotowywać do wielkiej podróży do Netheru, która będzie razem z Bartkiem robiona. A więc zaczynamy dzisiejszy odcinek. Będzie to dzisiaj taki poradnik, jak przygotować się do Netheru. Krok pierwszy. Jeśli macie już portal, a chyba macie, no bo tylko nuby nie mają. No chyba, że jakiś mój widz nie ma portalu. No to wtedy co innego, wtedy nie jest nubem. Ale tak czy inaczej, jeśli macie portal, to krokiem pierwszym będzie obudowanie go, żeby żaden dziad tu nie ośmielił się wejść do waszego świata. Najlepsze jest obudowanie mniej więcej tym sposobem. Wtedy możecie śmiało wbijać do portalu, kiedy tylko chcecie. Ale fajna zabawa. Dobra. Z drugiej strony też oczywiście, bo jak będziecie wychodzić z portalu, no to możecie łatwo wpaść do lawy. Tu jest taka baby zabezpieczenie. Ale dzisiaj je ulepszymy. Czyli tak, potrzebujemy następujących artefaktów. A, to jest ziemia. Myślałem, że twarda ziemia. <clears throat> Otóż ziemi. Albo jeśli chcecie wyglądać na kozaków, to polecam bruk. Ale no, ważne jest przystosowanie. Dalej. Stawiamy tu kolumny. Jeśli chcecie to obudować brukiem, bo nie chce wam się robić tych artefaktów, to po prostu zabudujcie to podwójnym brukiem. Podwójnym, to jest bardzo ważne, bo jeśli zrobicie pojedynczym, to te dziady wam przeskoczą. Dalej, musimy po prostu zrobić, no zrobić płot.
A na to idealnie nam starczy naszych artefaktów. I bardzo ładnie. A dla bezpieczeństwa, żeby jeśli jakimś cudem coś tu się zepsuło i jakbyście przeszli przez płot, to dla bezpieczeństwa tutaj zabudujemy. Widzieliście to, widzowie? Coś niezwykłego, matko jedyna! <clears throat> No dobra. Serio? No trudno, obudujemy tutaj dirtem. Będzie estetycznie. To mnie denerwuje. W sumie to też. Elo. Krok drugi to zebrać duży zapas bruku. Mamy tu wystarczającą liczbę bruku. Otóż bruk bardzo łatwo jest zdobyć. Pójdę do kopalni, żeby na wszelki wypadek mieć go jeszcze więcej. Ej! Po co ja idę do kopalni? Mam tutaj przecież od mojego braciszka nieskończone źródło bruku. Napiszę mu list. Drogi braciszku, musiałem trochę kamyczka wypożyczyć. Potem ci oddam, potem oznacza za 2 lata. Nie obrazi się. Ech, jeszcze tu by się przydało. Dobra. Mam wrażenie, że Bartek raczej nie będzie ze mnie zadowolony. Uciekamy z miejsca zbrodni! Moje łóżko. Ten pan ciągle mi zabiera łóżko. Jeden pan zabiera... Jeden wieśniak jeszcze Bartkowi zabiera łóżko, ale... To akurat nie jest większy problem. <gasps> Widzowie, wieśniarka! Pamiętacie wieśniarkę z pierwszego odcinku na Tasterowicach? To były czasy. <clears throat> No dobrze. A więc tak. Kolejnym krokiem to jest przygotowanie żarcia. Ja dla Bartka oczywiście żarcia nie wezmę.
Ale no. Nie sam sobie wezmę. <laughs> Dobra. A więc myślę, że taka ilość jedzenia wystarczy. Tylko żeby nie było, że wyładuję cały zapas na tę wyprawę do netheru. Dobra. Jedno zaklęte złote jabłko wystarczy mi. Chyba. Bruk, niech będzie. No dobrze. O, sztabka żelaza. Dobra. <clears throat> Otóż według poradnika profesjonalistów powinniśmy również co chwila budować schrony, żeby nam się nic nie zniszczyło. A zatem ja zajmę się czymś ważniejszym. To miała być pułapka na Bartka. Zmarnowałem. Teraz już każdy będzie wiedział. I Bartek będzie wiedział, że tu była pułapka stulecia. No dobrze. O, teraz już nie będzie wiedział. Czyli tak. Na każdym serwerze Minecrafta powinien być kosz na śmieci. Na Tasterowicach będzie on tu, w jaskini. W takiej oto czarnej dziurze. O, ziemia. Fajnie. Dobra. Chyba nikt się nie dowie, że grzebałem właśnie w śmieciach. Czy też w pustym śmietniku. No dobrze. W tym oficjalnym śmietniku Tasterowic będziemy wywalali wszystkie niepotrzebne rzeczy. Takie jak to. Dobra, może się przydać. Ale to, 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 to. A, trochę tego. No. A ziemniak też do widzenia. Co by tu jeszcze wywalić? Deski, nie. Kawałek. No mam zbroję, więc po co mi? Dobra. A niech zostanie. No dobrze. O, skrzynia jeszcze. Aha, wziąłem tę skrzynię. A nie, nie wziąłem, dobra. Więc tak. Przydałaby się tabliczka z napisem Oficjalny śmietnik Tasterowic. W sumie da się taki załatwić.
A więc oficjalnie możemy ustanowić oficjalny. Jakoś śmiesznie to napiszemy. Śmietnik. Śmieciownik. O, śmieciownik, dobra. Gigachat. Śmieciownik. I z dużej niech będzie Tasterowic. Dokładnie. Oficjalny śmieciownik Tasterowic. Wow. Bardzo ładnie. Widzowie, złe wieści. Obywatel mnie bije. No dobra, chodź tu. Ale ma klatę wielką. Uff, w końcu. Także jeśli chodzi o ten odcinek, to już by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, no i komentarz. A więc ja się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa!